Łukasz Zabor z tej strony, technik dentystyczny, od lat w branży, od wielu lat twarz firmy ZirkonZahn. Szkoliłem dla tej firmy wiele lat systemów C A D-owych. Na dzień dzisiejszy prowadzę własne laboratorium oraz zajmuję się szkoleniami z druku trzy D, wiele osób mnie zna, i jestem producentem żywicy protetycznej Dental Bone. Tak, jak najbardziej. Konferencje są warte, aby, aby dalej były i, i istniały. Niesamowicie pomagają e, poznać czy zobaczyć wiele technologii, e, nowych sprzętów, poznać również jakby dystrybutorów czy handlowców, zarazem szkoleniowców, przykładowo tak jak mnie, e, nawiązać bardzo wiele e, nowych kontaktów, przyjaźni i które niesamowicie ułatwiają jakby w życiu, życiu codziennym technika dentystycznego. Także jestem jak najbardziej za tego typu eventami. Tak, jak najbardziej, ponieważ niesamowicie co tego typu konferencje dają, to jest bliskość z ludźmi, z technologią, poznawania nowych jakby osób w naszej branży, świetnych specjalistów, czy ludzi wchodzących jakby w, w ten zawód. To mega ułatwia jakby i z racji wiedzy, kontaktów i poznawania tak naprawdę firm, które są przodujące na naszym, naszym rynku polskim, dzięki czemu ułatwiają nam niesamowicie kontakty. Jaki rodzaj konferencji jest lepszy? Czy krótkotematyczne, czy szeroko o całej protetyce dentystycznej? Trudno powiedzieć. To jest jakby wszystko uwarunkowane od technika, który na taką konferencję ma przyjechać. Bardzo dużo techników jest ściśle sprecyzowanych, na przykład są tylko i wyłącznie ceramistami, więc dla takich techników na przykład są typu konferencje Riomiwy, które będą się odbywały typu ceramiści No Limit, ale dla większości techników, którzy są jakby robią w swoich laboratoriach praktycznie wszystko od A do Z, konferencje szeroko tematyczne są jak najbardziej wskazane, ponieważ na takiej konferencji może zobaczyć bardzo wiele kierunków protetyki, czy z druku, czy z frezowania, licowania, jakie materiały nowe wchodzą, co dzieje się nowego na rynku, tak jak tutaj dzisiaj można w Polsce chyba po raz pierwszy zobaczyć stolik Milliplate'a Ricka Fergusona, który przywiozłem teraz ze Stanów. Dzisiaj to prezentujemy. Prezentujemy dużo nowych żywic, które wchodzą na rynek, prawda, po I D S-ie. Więc jakby no te szeroko tematyczne również bardzo są wartościowe dla innej grupy jakby zawodowej techniki dentystycznej, która zajmuje się szerszym, jakby szerszym zakresem działań w swoich laboratoriach. Nie samą pracą człowiek żyje. Te konferencje są nie tylko po to, aby się na nich uczyć, ale też po to, żeby poznać ludzi, odpocząć, zrelaksować się i odłączyć od tego codziennego zgiełku naprawdę trudnej pracy, która jest dość często bardzo stresująca, bardzo wymagająca. A więc konferencje jak najbardziej, bardzo każdemu polecam.
Ze względu na poznawania nowych, świetnych osób, z którymi ja na przykład po wielu konferencjach, na które bardzo często jeździłem, jestem do dzisiaj, poznałem wielu ludzi, którzy są dzisiaj moimi przyjaciółmi, partnerami biznesowymi i z którymi pracujemy, prawda, dla których podwykonuję pewne usługi, więc to też jest niesamowity marketing, prawda, zarówno odpoczynek, poznawanie, nauka i rozwój, więc niesamowicie to polecam.